Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak używać Date Time Pickera, czyli takiej kontrolki do wprowadzania dat oraz czasów do naszej aplikacji. Zróbmy zatem najpierw sobie pustą, czystą stronę. Nazwijmy ją test. I tutaj możemy znaleźć sobie Date Time Picker. On ma kilka opcji. Pierwsza opcja, jaką ma, to wygląd. Może to być data lub data i czas. Przyjrzyjmy najpierw sobie to podejście z datą. Ono jest trochę prostsze, więc nasza aplikacja wygląda tak. Mamy Data Pickera i możemy sobie wybrać jakąś datę. Ten format jest tutaj stały. Na razie nie znalazłem sposobu na to, żeby inaczej sformatować te rzeczy. Na pewno w text boxach można inaczej sformatować. Tutaj w Date Time Pickerze na początku wyświetla się miesiąc, później dzień, a następnie rok. Jak jego klikniemy, to nie jest super idealne, bo zobaczcie, to się coś tak przeskakuje na boki, no ale jest już coś zrobione. Więc mamy sobie, klikamy w niego i możemy wybrać sobie tutaj jakiś konkretny dzień. Na dole też jest możliwość wyczyszczenia oraz zamknięcia Data Pickera bez żadnych zmian, czy ustawienia daty dzisiejszej. Jak mamy coś innego, możemy ustawić coś innego. Kolejne elementy, które tu są, to oczywiście autobindowanie można ustawić takiemu, takiej kontrolce z tym, żeby do naszej bazy danych od razu wrzucała rzeczy, żeby dać jakąś początkową wartość, jak chcemy. E, może być na przykład dzisiejszy dzień, albo coś, co jest przypięte od użytkownika bierzemy, albo gdzieś z bazy danych, cokolwiek chcemy. Możemy e, wyświetlić coś innego tutaj e, w tym placeholderze, czyli na przykład wpisz datę. Jak odpalimy sobie aplikację, to nie wyświetla nam się tutaj data, tylko po prostu informację. Wpisz datę. Dopiero wtedy możemy sobie kliknąć w tego data pickera. Kolejne elementy możemy zobaczcie. Normalnie tydzień zaczyna się tutaj od niedzieli, bo to jest amerykańskie podejście, ale możemy sobie zaznaczyć łatwo. Zaczynaj od poniedziałków i po odświeżeniu każdy nasz tydzień już tu zaczyna się od poniedziałku. Kolejny element, żeby nam wyświetlało jeszcze łatwiejsze szukanie lat i miesięcy wybierania, bo teraz po prostu musimy, jak chcemy sobie, nie wiem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok ustawić, to musimy się dużo naklikać. Tutaj jak coś wybierzemy, to nie możemy tego, e, czy tu możemy? Nie możemy żadnych liczb wpisać. Tak naprawdę mogę zaznaczyć sobie tę datę, ale nie mogę nic edytować. Ale jak zaznaczę sobie ten dropdown to pick month and year, wtedy jak sobie odświeżę aplikację, będę mógł tutaj łatwiej wybrać lata, na przykład czy dwa tysiące siedemdziesiąty czwarty, czy ten wspomniany tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok.
Kolejne elementy, mogę ustawić minimalną datę dla, dla tego data pickera, na przykład, że chcę mieć większy niż dzisiaj. To też gdzieś tutaj current date jest do ustawienia, do wybrania, bardzo łatwo. I tak samo maksymalną datę. Nie wiem, jak chcemy od użytkownika datę urodzenia, no to maksymalna data to jest dzisiaj, bo nikt się nie mógł urodzić przecież e, jutro. Ten oczywiście, kto wypełnia swoje dane. E, no i inne typowe takie zastosowania jak styl, jak szerokość, wielkość, położenie, e, czy ta kontrolka może być pusta, czy nie. Tak mniej więcej wygląda ustawienie daty. To oczywiście możemy później wykorzystać wartość tej naszej kontrolki, na przykład wyświetlić w textboxie i tutaj podać sobie dynamiczne dane, date picker, value i możemy jeszcze sformatować to. I tutaj możemy już formatować trochę inaczej naszą e, datę, bo możemy sobie wybrać konkretne e, formatowanie, ustawić właśnie na przykład tutaj formatted as i tu mamy różne typy formatowania, więc możemy całkiem inaczej wyświetlić to, co tutaj mamy. Też jest, zobaczcie, możliwość wybrania strefy e, czasowej naszego e, użytkownika. Zapiszmy, zobaczmy, jak to wygląda jeszcze raz. Wybieram sobie jakąś datę i mam tutaj już całkiem inaczej sformatowane niż tutaj. E, no i jeszcze ta druga opcja, czyli nie tylko data, ale też czas, to możemy date and time sobie wybrać i następnie mamy kilka jeszcze dodatkowych możliwości. E, jak odświeżymy sobie aplikację, to nam się podzielił ten date time. Jak klikniemy tutaj, to wybieramy dalej daty. Jak tutaj klikniemy, to już mamy godziny. Te godziny są do wyboru, zobaczcie, co pół godziny. Więc tylko tak możemy wybrać, e, ale to możemy zmienić tutaj w interwale. Na przykład ustawić sobie co trzy, co trzy minuty. To wtedy będziemy mieli tych elementów tutaj dużo, dużo więcej. Zależy, jak dokładnie ma to być. Godzinę spotkań na przykład z lekarzem, spotkanie co piętnaście minut. Więc tutaj możemy sobie ustawić po prostu piętnaście minut. E, format daty, czy chcemy mieć siedemnastą godzinę, czy piątą po południu. I tak samo minimalna godzina i maksymalna, a wszystko pozostałe jest wspólne z tym, co było przy ustawieniu dla daty. No i jak już mamy taką datę, możemy ją wyświetlić albo też y, zapisać do naszej bazy, czy przekazać do naszego workflow. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do mojego kolejnego materiału. Cześć!